Witam serdecznie. W dzisiejszym finałowym odcinku emocje sięgną zenitu.
Nie. U.
Okaże się w końcu, która piosenka jest moim zdaniem najlepsza w tym roku pańskim 2025 i powinna wygrać Eurowizję. Oczywiście ex aequo z Polską. Zapraszam.
Are you ready?
<laughs> No.
Z całą pewnością będzie dzisiaj dużo kontrowersji, bo już teraz wiem, że popełniłem kilka błędów, ale cóż, czasu nie cofnę. Zapraszam zatem na finałową dwudziestkę najlepszych eurowizyjnych propozycji 2025. Na miejscu 12 Estonia. Kraj zaliczany do grupy krajów bałtyckich, mimo że estoński jest językiem ugrofińskim. Estonia jest w tym roku reprezentowana przez Tommy'ego Casha, artysta znany, ciekawy. Lubię nawet niektóre jego piosenki, nierzadko kontrowersyjne. Natomiast ta piosenka jest moim zdaniem raczej słaba.
Espresso macchiato.
Średnio przypadła mi do gustu, powiem szczerze. Jest to piosenka, która prawdopodobnie miała być zabawna. Moim zdaniem nie jest. Piosenka jest śpiewana po angielsku stylizowanym na język włoski,
Me like me coffee very importante.
co jest moim zdaniem pomysłem idiotycznym. Nie bawi mnie w ogóle. Beat nawet dosyć wpada w ucho. Mimo wszystko jest to coś oryginalnego. Podobają mi się tutaj tancerze i ogólnie choreografia. Ale ogólnie jest to słabe. Nie wiem, dlaczego takie wysokie miejsce. Pomyliłem się. Na miejscu 11 San Marino. San Marino jest to kraj znany z tego, że ma słabą drużynę piłkarską, ale ma. Piosenka nie szczególnie dobra, ale jakoś mi nawet wchodzi. Okazało się w ogóle, że Gabry Ponte jest osobą znaną i ważną w dziedzinie muzyki popularnej. Okazuje się, że był on członkiem Eiffel 65 oraz producentem słynnego hiciora oraz innych znacznie mniej znanych piosenek. Ogólnie lubię Włochów, a San Marino to de facto Włochy. Włosi mają bez wątpienia najlepszą kuchnię na świecie. Chętnie bym się tam przeprowadził, ale podobno ogromna korupcja. Piosenka sama w sobie dość przeciętna, ale ma dość dobre melodie. Wpada w ucho. Podoba mi się ten nonszalancki styl śpiewania.
Siamo tutti dei bravi ragazzi, a posto. Spaghetti, vino e Padre Nostro.
Jest po włosku, za co plus. Spodobał mi się też teledysk, szczególnie fragment, jak włoskie babulinki podają sobie bazylię. Miejsce 10. Coraz większe emocje. Wchodzimy w decydującą fazę. Belgia.
Step into the mirror to bright new dimensions where no words are needed to feel the connection.
Red Sebastian inspirował się niewątpliwie wiadomo kim. Piosenka typu techniawa, ale nie ostra techniawa, tylko taka średnia. Strobe light, jak ktoś nie wie, to są takie światła wywołujące epilepsję, dlatego radzę uważać. Piosenkę uważam za bardzo dobrze zrobioną, brzmi profesjonalnie, dużo różnych ciekawych przejść i smaczków.
Stylistyka ma charakter bardzo agresywny ze względu na wszechobecny czerwony kolor, a jednak chłopak wydaje się dość nieśmiały, niepozorny. Dlatego na zachętę miejsce 10, miejsce 9, Portugalia.
Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade.
Jest to taka ballada w stylu rocka alternatywnego, niby na pierwszy rzut ucha nieudana, ale ogólnie portugalski jako język ma coś takiego w sobie ciekawego, że dobrze brzmi. Niby język łaciński, ale jednak dość oryginalny. I ogólnie jest taka ciekawostka, że Portugalczycy rozumieją Hiszpanów, a Hiszpanie Portugalczyków nie. No i ogólnie piosenki portugalskie są takie ckliwe, zawsze tam występuje słowo saudade
Cabia saudade acumulada. Saudade, saudade.
i oznacza smutek, nostalgię i jest niby nieprzetłumaczalne, a normalnie można przetłumaczyć, to tego do końca nie rozumiem. W każdym razie jest to najważniejsze portugalskie słowo i występuje we wszystkich piosenkach. I przez to ta muzyka jest taka rzewna i wzruszająca. I ta piosenka też taka niby nieciekawa, ale ma jednak coś w sobie. Miejsce 8. Australia. Milkshake jest to motyw znany w kulturze popularnej.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours.
Nie jest to pierwsza piosenka na ten temat. Jest to piosenka dowcipna, opowiada moim zdaniem o jakichś bezeceństwach, ale tego nie zamierzam oceniać. Jest to piosenka w stylu elektropop, dynamiczna. Podoba mi się tutaj brzmienie i do tego są fajne chórki. Bardzo fajne solo na syntezatorze. Nie ma się tutaj właściwie do czego przyczepić i ogólnie nie za bardzo jest coś więcej do powiedzenia. Mogę tylko dodać jako ciekawostkę, że Australia jest strasznie daleko. Leci się tam w sumie chyba z 30 godzin, a najwyższy szczyt Australii to oczywiście Góra Kościuszki, czyli po angielsku Kosciuszko Mountain. Miejsce 7. Litwa, ojczyzna moja.
Tavo akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą.
Jest to piosenka w stylu rockowym, również jest to rock alternatywny. Rock alternatywny to jest gatunek, który występuje głównie na juwenaliach. Z tym, że w przeciwieństwie do Portugalii mamy tutaj do czynienia z krajem z Europy Wschodniej, czyli jest to klimat bardziej ponury, smutny, beznadziejny, przygnębiający, ciężki. Mamy tutaj dziewczynę na basie, motyw znany i lubiany. Piosenka jest bardzo dobra, bardzo mi się podoba wokal, aczkolwiek w pewnym momencie robi się trochę nudna i rozciągliwa. I myślę, że można było więcej tu wykrzesać. Ale może tak miało być. Ale i tak wysokie 7. miejsce, jak ich troje. Na miejscu szóstym Łotwa.
Łotwa, czyli sąsiad Litwy. Cóż za niesamowity zbieg okoliczności. Łotwa ma w tym roku bardzo piękną piosenkę, po łotewsku zresztą. Miała ona być początkowo na znacznie niższym miejscu, ale powoli, stopniowo w toku przemyśleń awansowała na miejsce szóste. Wydawało mi się, że czegoś brakuje w tej piosence, jakiegoś głównego motywu, ale z czasem doszedłem do wniosku, że minimalizm w tym przypadku jest bardzo dobrym rozwiązaniem, no bo jednak czasami można przedobrzyć, jak to się mówi u mnie na wsi. I dzięki temu piosenka jest spójna, dobrze brzmi, jest dopracowana, ma przyjemny klimat, można się w nim zanurzyć. Na miejscu piątym Szwecja. Barabada Batsu, Riki Tiki Ta, jeśli masz ochotę, daj mi jakiś znak. Szwecję reprezentują w tym roku tacy trzej muzycy kabareciarze. Są to przedstawiciele szwedzkojęzycznej mniejszości w Finlandii i śpiewają po szwedzku, ale w takim dialekcie trochę fińskim. I stąd obecność kilku fińskich słów, na przykład perkele.
90 grader, vi är nästan där. Perkele!
Perkele, siihen et koske, saatana vie.
Jest to piosenka jajcarska, dość przyjemna, w sumie mi się podoba. Uważam, że powinno być więcej tego typu piosenek, a mniej poważnych i byłoby dużo ciekawiej. Piosenka opowiada o saunie. A sauna to jest przyjemna rzecz, którą każdy doceni. Podoba mi się pozytywny przekaz. Jest to piosenka bardzo pocieszna. Przyjemny klimat, pieczenie kiełbasy, rąbanie drewna, siedzenie w saunie. Uważam, że jest to coś oryginalnego. Na miejscu czwartym Ukraina. Piosenka częściowo po ukraińsku, co plus, a częściowo po angielsku, co minus. Piosenka jest bardzo dobra w stylu rockowym, bardzo dobra kompozycja, dobry wokal, świetne harmonie. Pięknie dziewczyny śpiewają w chórkach, dużo się dzieje, jest ciekawe solo. W ogóle stylistyka to, jak mi się zdaje, lata 70. Piosenka ma mocny, progresywno-rockowy sznyt, a rock progresywny miał to do siebie, że polegał na kombinowaniu, a nie należy kombinować, jak mawiał ojciec. No i właśnie moim zdaniem ta piosenka też jest trochę przekombinowana, ale tylko trochę, bo ogólnie jest bardzo dobra, jedna z najlepszych. Miejsce trzecie, emocje takie, że normalnie nie wiem co. Niemcy. Na miejscu trzecim ogromna niespodzianka. Nikt się nie spodziewał tak wysokiego miejsca. Muszę jednak przyznać, że piosenka mi niesamowicie wpadła w ucho. Piosenka jest bardzo prosta, nie ma tu żadnego kombinowania, nie ma tu jakichś niesamowitych przejść. Mało tego, dużo można złego powiedzieć, bo praktycznie nic tu się nie zgadza. Nie wiadomo przede wszystkim, po co jest chłop z wiolonczelą.
Ja myślę, że jak był mały, to rodzice mu kazali grać na wiolonczeli. No i jak już jest duży i ma tą wiolonczelę i umie grać, to nie ma już co zrobić i pcha się z tą wiolonczelą wszędzie. A wiadomo, że to za bardzo do niczego nie pasuje. W ogóle na scenie jest brak jakiegokolwiek pomysłu, chaotyczne.
Tut noch bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Jakieś takie nieprzystające, ale mimo wszystko jakoś mnie to bierze. Jest w tym jakaś szczerość, bo mimo wszystko moim zdaniem piosenka jest bardzo dobra, dobrze płynie.
Eure Silhouetten auf dem Trottoir, zwischen uns ein Tatort wie bei CSI.
Dowodzi to, że nie ma reguły i czasami coś nam się spodoba i nie wiadomo dlaczego. Trzeba dodać, że dziewczyna przepiękna, ale trzeba dodać, że oczywiście nie miało to absolutnie żadnego wpływu na wynik. Na miejscu drugim emocje takie, że za chwilę chyba rozwali system. Albania.
Këtë minutën, këtë çast në paranoja, pas shiut e ylbert duket bota.
Albania, kraj znany głównie z tego, że jest dużo bunkrów na plaży. Albanię reprezentuje w tym roku Szkodra Elektronikę i trochę szkoda rzeczywiście, że tylko drugie miejsce, bo piosenka świetna, zdecydowanie wyróżnia się swoim poziomem artystycznym. Bardzo ciekawa, wyrafinowana kompozycja, bardzo ładna, charyzmatyczna pani z ciekawym, dobrym głosem.
Krijon e mua një zemër të pastër.
A wydaje mi się, że piosenka trudna do zaśpiewania. Ja bym tak na pewno nie umiał. Do tego łysy chłop z wielkim nosem rapujący,
Zjermi, bjermi vallet tona tribale që ushtojnë sa orteku kur bien male.
ogromnie charyzmatyczny. Są elementy ludowe, orkiestra. Bardzo mi się podoba. Zapomniałem dodać, że po albańsku jest piosenka, ale na tym etapie to już inaczej nie można. Na miejscu pierwszym emocje takie, że za chwilę serwery nie wytrzymają. Grecja.
Τα χελιδόνια της φωτιάς θάλασσες κι αν περνούνε.
Już od dłuższego czasu nie miałem wątpliwości, że jest to miejsce, pierwsze miejsce. Piosenka moim zdaniem doskonała, znakomicie się rozwija, trochę minimalistyczna, a trochę dużo się dzieje. Bardzo spójna, wszystkie elementy ze sobą współgrają.
Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω.
Jest to piosenka bardzo rzewna, smutna i wzruszająca. Ma emocje, ale nie przesadną emocję. Ładnie zaśpiewana, w sposób wyrafinowany, ale nie przekombinowany. Liczne melizmaty nadają orientalny klimat. Są elementy ludowe, ale piosenka brzmi też jednocześnie nowocześnie. Świetny rytm, idealnie dopełnia wokal. Piosenka jest oczywiście po grecku, bo inaczej by nie wygrała. Na dodatek ciekawy, klimatyczny teledysk. Szczególnie mi się podobają te dwa biegające po lesie diabły.
Podsumowując, wszystko tutaj w piosence się zgadza i jest na swoim miejscu i jest bardzo piękna i zdecydowanie moim zdaniem powinna wygrać i Polska też powinna wygrać.
Tyle w tej piosence jest beznadziejnego smutku, tęsknoty jakiejś nieokreślonej i niespełnionych nadziei, że chwyta za serce.
To już na dzisiaj wszystko, bo też i nie ma już więcej piosenek, a szkoda, a może i dobrze. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o mojej liście. A teraz, a ja już się z Wami żegnam. Pozdrawiam i do zobaczenia kiedysik.
Bye bye baby, baby goodbye. Itke en, kun loppuu tää.